Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i patrzcie, co ja wam tutaj pokazuję. Jakiś ziomek dostał tylko i wyłącznie jedną błyskotkę na swoje konto. Normalnie miał jednego gwiezdnego punkta, więc dostał tylko jedną błyskotkę. Umówmy się, że każdy, kto ma więcej niż chociaż jedną błyskotkę teraz na swoim koncie w Brawl Stars, zostawia łapkę w górę pod tym odcinkiem. Serio, zróbcie to, mordeczki, dobijamy dużo łapeczek. Ja na przykład mam 1500 błyskotek, więc spróbujmy wbić więcej niż 1500 łapek w górę pod tym odcinkiem. No a dzisiaj, jak już widzicie w tle i po tytule, zajmiemy się Hankiem, czyli nowym zadymiarzem, który już za parę dni wejdzie, ale powiem wam dużo ważnych rzeczy z nim związanych, między innymi taką jedną rzecz, przez którą, a bardziej której jak nie zrobicie, to nie będziecie go mieli na swoim koncie, dlatego słuchajcie od początku do końca. A jeśli jesteście nowi na moim kanale i lubicie Brawl Stars, to koniecznie już teraz walnijcie suba, najlepiej na dwóch kanałach, Torii i Torii 2, bo na tych dwóch moich kanałach nagrywam dla was gierkę Brawl Stars i po prostu o wszystkim najszybciej jak się da was informuję, dlatego kto jeszcze nie ma zostawionego suba na moim kanale, polecam to zrobić. I takie szybkie przypomnienie, że już dzisiaj około godzinki 19 na tym kanale, na którym teraz robię wam mordeczki odcinek, zrobię dla was live'ika, na którym rozdam jednego bananowego kolta, czyli po prostu jakaś osoba, która będzie na moim live'ie, dostanie bananowego kolta. Dlatego nie zapomnijcie wbić na tego live'ika, bo myślę, że naprawdę będzie warto. Oczywiście już teraz mówię, że jak chcecie go wygrać, to trzeba mieć wpisany kod torii w sklepie. Tylko osoby, które będą miały kod torii, będą mogły brać udział. Dlatego już teraz go sobie wpiszcie i pamiętajcie, że jak w sumie będziecie doładować sobie jakieś gemy, no to miejcie ten mój kodzik. Już za niedługo będziemy mieli nowy karnet w Brawl Stars. Też dużo skinów teraz wychodzi, więc warto sobie jakieś gemy doładować. Ale jak chcecie skina zgarnąć za darmo, to dzisiaj na live'ika was zapraszam o godzince 19. No i dobra, odcinek ten zaczniemy sobie od odebrania skina Hank Rekin. Ja go dostałem na tym moim koncie deweloperskim od twórców za darmo, więc odbierzemy go sobie i tego skinka też dzisiaj przetestujemy. Ale najpierw jeśli chodzi o samego Hanka, widzowie, to jak widzicie jest to skin epicki, w sensie nie skin, tylko postać epicka. I troszkę mi przypomina Eve, bo jest jakby takie jedno autko, taki pojazd, a w środku właśnie jest taki mały ziomeczek, <laughs> który właśnie jest ten Hank. Ten zadymiarz ma kompleks mniejszości, Hank rzadko kiedy opuszcza swój przerośnięty czołg, czyli po prostu Hank jest taki mały i taki niski, że nie chce wychodzić z czołgu. Teraz szybciutko pokazuję wam, widzowie, poziom mistrzowski, jeśli chodzi o Hanka. I jak widzicie, za ostatni level mamy małego sierżanta, tak się nazywa jego tytuł. Jest kozacka ikonka gracza, ale ona jest fajna, z tym takim hełmem od Hanka. No i jest też emotka, właśnie, propos emotek. Tutaj wam wyświetlam wszystkie jego emotki, tak one się prezentują, ziomeczki, zobaczcie. Moim zdaniem są całkiem spoko, zwłaszcza te epickie, no i legendarna, ona normalnie sobie facepalma wali. <laughs> Hank ma nawet swój specjalny spray, który pokazuję wam tutaj, tak on wygląda. Jeśli chodzi o jego gadżety, pewnie je znacie, tylko szybko wam pokażę. Balony wodne, tak one się prezentują, możecie sobie zatrzymać i przeczytać, co one robią. Drugi to jest barykada, też tutaj widzicie, możecie sobie zatrzymać, <laughs> jeśli chcecie przeczytać. Wchodzimy szybko do gwiezdnych punktów, zaraz wybuchnie, <laughs> bardzo ciekawa nazwa. No i drugi to jest właśnie tutaj krycie, tak wyglądają Star Powery. Koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca, bo tam sobie przetestujemy jeszcze jego skina i powiem wam, czy warto go kupić. Ale najpierw zajmijmy się bardzo ważną rzeczą. Jako że Hank jest postacią epicką, mordeczki, no to musicie pamiętać, że jeśli chcecie go zdobyć, to trzeba mieć kredyty. W ogóle na każdą postać, którą chcecie zdobyć, nie licząc chromatycznej z karnetu, no to trzeba mieć kredyty. I tak, widzowie, wygląda sprawa, że epickie postacie, z tego co kojarzę, kosztują 925 kredytów.
Więc już od dzisiaj w karnecie, jeśli jeszcze go nie wbiliście i ogólnie w jakichś wyzwaniach, czy nie wiem, w jakichś innych misjach, gdzie będzie się dało zdobyć kredyty, nie odbierajcie ich. Czekajcie, żeby one wam nie poszły w tą światową sławę, tylko po prostu, żeby te kredyty wam zostały i żebyście je odebrali dopiero wtedy, gdy Hank wyjdzie. A kiedy ten zadymiarz dokładnie wyjdzie, tego mordeczki niestety jeszcze dokładnie nie wiem. Może jak wyglądacie ten odcinek, to już wiadomo, ale ja jak go nagrywam, to jeszcze nie wiemy. No i ta postać ma mnóstwo HP, ja tego oczywiście mam na maksymalnej mocy i tak dalej, ale ma 9000 życia, czy wy to widzicie? I jak napompujemy jego strzał, trzeba przytrzymać, pompuje się taki wielki balon i zadamy obrażenie, to on zadaje aż 3000 HP, więc warto sobie pompować zawsze ten balon na full, bo jak go nie napompujemy i po prostu uderzymy w robota, no to zobaczcie, tak z outtime'a zadaje tylko 810 HP, więc różnica jest spora. Jego ult to jest takie wyrzucenie strzałów z różnych stron, widzicie? Chyba w 7 różnych stron te strzały się wyrzucają, no i może akurat kogoś się trafi. Nie jest to może jakiś najlepszy ulcik, ale też nie jest zły. Więc tak to się prezentuje, jeśli chodzi o tą postać. Moim zdaniem jest całkiem spoko i pamiętajcie, że właśnie trzeba mieć 925 kredytów. Nie jest to jakoś dużo. Ja niestety popełniłem trochę błąd na moim głównym koncie i kurczę, odbierałem teraz te kredyty i znowu mi poszły w światową sławę. No i niestety pewnie znowu będę musiał trochę zbierać na Hanka. Dopiero co odblokowałem widzowie Willow, a teraz na Hanka będę zbierał, bo aktualnie mam 0 kredytów. Ale tak się prezentuje jego skinek Hank Rekin i uwaga, on kosztuje tylko 29 gemów. Więc moim zdaniem, jak za 29 gemów, to jest to naprawdę opłacalne. Patrzcie, to jest taki po prostu rekin. Z tyłu nawet ma no specjalny ogon od rekina, jest płetwa i tak dalej. <laughs> Zobaczcie na jego twarz, zobaczmy go podczas gierki. Jeśli w ogóle dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie mi w komentarzu, jak oceniacie tego skina w skali od 1 do 10, bo w sumie jestem ciekawy. Albo w ogóle tą postać Hanka, czy chcecie go mieć? No powiem wam szczerze, że ja oczywiście jak najszybciej będę go odblokowywał, ale tak jak mówiłem, nie mam niestety na razie kredytów, <laughs> ale on jest jeszcze chyba większy tym skinem rekina, jak gramy. Naprawdę to jest mega wielka, mega szeroka postać. Najszersza chyba w ogóle z wszystkich w Brawlu. No i tak to wygląda, jak widzicie. Dobra, sobie napompuję trochę balonika. Oj, nie rozwaliłem niestety, okej. Teraz mam pierwszego oficjalnego Power Cubesa i jeden Power Cubes i już mam 9400 życia. Przecież ja zaraz będę miał 10 tysięcy, mordeczki. No ta postać naprawdę jest giga mocna, ale zobaczymy sobie za chwileczkę coś tutaj jeszcze mocniejszego. Kurczę, niepotrzebnie skoczyłem. Oglądajcie koniecznie ten film do końca, widzowie. No i teraz, żebym nie dednął tylko. Jezu, nie gra się wcale nim aż tak łatwo. Trzeba się nauczyć tego strzelania. Teraz zrobiłem auto-aima i aż tak dobrze to nie wyszło. Można oczywiście strzelać przez ściany, to jest naprawdę spoko. Ten balonik, widzicie? I normalnie mogę teraz mu przez ścianę strzelić. O, pięknie siadło. No i mam wielkie starcie. Czy pierwsza gierka tym oto skinem, tą postacią i od razu będzie win? Nie będzie łatwo, bo ta Colette tu lata, kurde, zmarnowałem ulta. Ej, ona mnie porobi zaraz. Muszę uważać, widzowie. O, ale ładnie uciekłem. Używam gadżetu i lecimy, lecimy. Nie napompowałem tego baloniku. Nie, przegram to. <laughs> Przepraszam, widzowie. Dobra widzowie, lecąc dalej chciałbym jeszcze wam pokazać bardzo ciekawą rzecz. Mianowicie, wchodzimy sobie w sklepik, proszę bardzo. Następnie musimy wejść w katalog.
No i pewnie już część z was zobaczyła, że jak klikniemy sobie w ikonki gracza i zjedziemy niżej, to możemy kupić rzadkie ikonki, które są specjalnym logiem drużyn esportowych. Są na samym dole, widzicie? I na przykład mamy tutaj Replay Totem za 19 gemów, mamy ZT Division, czyli naszą polską ekipę, jest Tribe, oczywiście te inne drużynki, Navi, SK Gaming i tak dalej. I to kosztuje tylko 19 gemów, więc w sumie spoko, że twórcy dodali możliwość kupienia tych ikonek zawsze. Wtedy, kiedy po prostu będziemy chcieli, możemy sobie je kupić. Myślę, że mogliście o tym nie wiedzieć. No i ostatnio mieliśmy też darmowy spray do odblokowania. Był to spray właśnie związany z naszą nową walutą błyskotkami. Był do zdobycia w wyzwaniu, które myślę, że każdy z was zagrał. Ale dlaczego o tym mówię? Bo na początku mieliśmy buga, w którym gdy się wygrywało to wyzwanie, to nie dostawało się tego sprayu. Ale ponoć już jest to naprawione i każdy, kto wtedy wygrał to wyzwanie, otrzymał też spray na swoje konto. Swoją drogą, jak gdy wyszła mordeczki aktualizacja, to dostałem fajny prezent od twórców. Mianowicie, wchodzę sobie w odebrane, wchodzę sobie w osobiste i patrzcie, co my tutaj mamy. Darowizna odznak z przebraniami El Rey Primo 22 godziny temu. Dostałem po prostu fajną odznakę, fajnego nowego pina do El Rey Primo. Takiego tutaj. Kolejna ważna rzecz, którą chcę wam powiedzieć, to taka, że już w ten weekend, w sobotę i bodajże w niedzielę, będziemy mieli mordeczki kolejne mistrzostwa miesiąca w Brawl Stars. I jutro w odcinku, oczywiście to nie będzie jedyna rzecz, która będzie jutro w odcinku, ale właśnie w jutrzejszym odcineczku powiem wam, na kogo obstawiać, żebyście zdobyli punkty i wymienili je na fajną nagrodę. Tą fajną nagrodą będzie nowy pin, który będzie można zdobyć totalnie za darmo. No i też oczywiście monety i kilka innych rzeczy. Nie zapomnijcie o dzisiejszym live'ie, widzimy się już o godzinie 19 i pamiętajcie, żeby mieć wpisany kod torii w sklepie. Jeśli zakupicie jakiś pakiet klejnotów z moim kodzikiem, wyślijcie to na mojego Instagrama, wtedy pozdrowię was na odcinku. No i oczywiście serdecznie zapraszam was na mój sklep dla widzów z kozackimi bluzami, koszulkami, mordeczki. Do każdego zamówienia dorzucamy zdjęcie z autografem. Każdy znajdzie jakiś rozmiar dla siebie, fajne są wzory, więc myślę, że naprawdę warto sobie wejść. W pierwszej linii opisu macie link do mojego sklepu. A ja się już z wami żegnam, do zobaczonka w kolejnych filmach, trzymajcie się, hejo!